Siema.
Siema.
My jesteśmy nad Jeziorem Wieleckim. Przyjechaliśmy tutaj sobie na kilka dni. Dzisiaj jest poniedziałek, bodajże ósmego lipca. Jest to jezioro Wieleckie w województwie kujawsko-pomorskim, nad Pojezierzem Kranieńskim. Tutaj w okolicy tego jeziora, to, to jezioro znajduje się w rezerwacie przyrody. Sam rezerwat ma ponad sto hektarów, a jezioro około pięćdziesięciu dwóch hektarów. Jest tutaj, występuje tutaj czterdzieści gatunków chronionych ptaków. Jezioro jest naprawdę bardzo piękne. My mamy tutaj kemping, ładnie. Rodzice kolega Krystiana mają tutaj kemping na, na całe wakacje. A my będziemy z tego korzystać. Mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo miło. Już sobie łowimy na razie na spławik, próbujemy złapać jakieś płoteczki. Na razie jeszcze bez brań, ale dopiero co przyjechaliśmy. Także zrobimy kilka filmów. Może was oprowadzimy tutaj po naszej posiadłości. Jak to wszystko wygląda, tak dalej. O, miałem branie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. O, jest branie znowu. No, no nic, oprowadzimy was. Mamy na stanie łódkę z silnikiem elektrycznym. Będziemy na pewno jej używać. Już dzisiaj nie będziemy wypływać, ale myślę jutro rano. Będziemy kilka dni. Tutaj dominującymi gatunkami drapieżników jest szczupak i okoń. Występuje tutaj sporo białej ryby, ładna płoć, karp, lin, jest ponoć karaś, jest ponoć leszcz, są węgorze. Ja kompletnie tego jeziora nie znam. Krystian tutaj jest dość, często, dość, dość często, także on będzie moim przewodnikiem tutaj. Będziemy wam zdawać relacje z naszych bojów tutaj. Ale zapowiada się całkiem ciekawie. Jezioro jest naprawdę dość spore. W tamtej stronie jest miejscowość wie, wiele, tak.
Wiele.
Tam nawet widać, stąd widzimy kościół. No, tutaj na kamerze nie będzie tego widać, ale, ale jest kościół. Okej, oprowadzamy was dalej. Tu dookoła jest e, ośrodek wypoczynkowy. Są kolonie, zobaczcie, tu mają nawet jakieś tarcze do strzelania. Prowadzimy was, co jest w środku. Tu mamy hamaczek Krystiana
Kemping, wszystko, telewizja jest.
na wypasie. Namiocik przy kempingu.
Namiot dosyć duży. Wszystko.
Wchodzimy do środka. Zapraszamy. Tu na razie nasze graty, jeszcze się nie rozpakowaliśmy dobrze.
No.
Kije. Zapraszamy do środka. Firanka musi być. Prosimy.
Mamy sporo półek u góry. Ale to już kemping, myślę.
Kanapa ze stołem. Można go rozłożyć i tutaj jest drugie łóżko.
A, mamy komputer, będziemy montować filmy.
Telewizor. Dekoder. Tu jest też drugie łóżko zamykane.
Toaletka ładnie.
Szafa ze światełkiem.
Bajera.
Kuchenka.
No właśnie, kuchenka, zlewik, wszystko.
Lodóweczka.
O.
Pokażemy wam co w lodówce.
<laughs> No, światło do nieba. O. Wszystko ładnie. Tu piękne światełka. No i sympatycznie. Nie mam na co narzekać, wręcz. Musimy się cieszyć. Mamy z czego. Teraz to wszystko. Jeszcze dzisiaj przejdziemy się trochę pospinningować, już nie będziemy wypływać. E, słyszeliśmy, że z tego pomostu jakaś dziewczynka mała, bawiąc się, złapała naprawdę e, godziwe ryby, okonia i jakiegoś ładnego szczupaka. Mm, jeszcze może na pewno ja będę chciał się przyczaić na nockę z gruntóweczkami. Może Krystian mi potowarzyszy, myślę, że na pewno trochę tak. No, nie będziemy tutaj próżnować, tylko będziemy walczyć, będziemy się dobrze bawić. No i coś wam um, coś wam opowiemy z naszych przygód. Na razie się trzymajcie. To jest na razie koniec. Hej, do zobaczyska. Mam pierwszą płoć. Taka nieduża. Jeszcze tak brzydko się zahaczyła, że aż krwawi. Na razie ją włożymy do siateczki. Mam kolejną płoteczkę. Tym razem taka nieduża. Też na kukurydzę. Tamta też była na kukurydzę. Mam następną taką niedużą. Coś się zaczęło dziać, bo w przeciągu paru minut złapaliśmy kilka takich. Teraz idziemy sobie chwilę pospinningować, na ten pomost.
Ja tu chyba aż taki złodziej nie ma, nie?
A, idziemy.
Ja muszę... Ko co ty, ty to nagrywasz, jo?
Tak.
Ja, ty, ja tu chyba taki złodziej nie ma.
<laughs> To nie, czy jest.